Dzień Babci, dwudziesty pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak to natura, jak Bozia dała. Wszystko tak jak babcia posprzątała. Wszystko ładnie zakryte, białym puchem pod dywan schowane. Także wiceburmistrz Mucha z Namysłowa nigdy nie pójdzie siedzieć za to, że sfałszował, dokumenty sfałszował. I prokurator generalny, i rzecznik praw obywatelskich, wszyscy mają rację. Jakie piękne to jak jest rewolucja solidarnościowa, jak inne dziejowe, o, jak baterie nie patriotów, baterie wiatraków pod Namysłowem, które sieją spustoszenie wśród krówek, które w ciąży zachodzić nie mogą i po dwóch, trzech miesiącach dostają znowu kolejną ruję. A cielęcia nie ma, ale pięknie jest.